Czas pośmiać się z Jasiem Fasolą. Za chwilę w CARTOONITO.
Witajcie w świecie Barneya!
To będzie najlepszy dzień w moim życiu!
Pogramy w najfajniejsze gry i pośpiewamy piosenki.
Cudownie!
Wypowiedz jego imię, a się zjawi.
Hej, Barney! Hej, przyjaciele!
Przyłączcie się i oglądajcie nowy serial Świat Barneya. Od poniedziałku o 16:00 w CARTOONITO. Czas na reklamę.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Tato, doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Zostaliście zaatakowani przez Lorda Rasa i jego gang w wilczych maskach. Co zrobiłby ninja? Bądź ninja!
Trzeba działać! Połączmy siły!
Atak z zaskoczenia!
Bądź ninja! Nowe zestawy Lego Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Pop, pop. Popiki, popiki, arktyczni przyjaciele. Strzelamy piłeczkami, zabawy z nami wiele.
Pop, pop.
Wesołe bez końca, z popikami strzelanki. Popiki, arktyczni przyjaciele i popiki smoki.
Pop, pop. Zabawki z EP. Wielka frajda.
Żadna gra w ucieczkę nie jest wyzwaniem dla mnie i mojej ekipy. Za mną moi serowi mistrzowie! Haha! Lego City nadchodzi zwycięska drużyna! Sprawdź pełną wersję ucieczki na legocity.com.
Budować czas! Rubble śpieszy na pomoc. Zaraz za nim Mix. Charger szarżuje. Wheeler porządkuje. Cała ekipa gotowa do pracy. Pojazdy Rubble'a i jego ekipy od Spin Master.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Cała ta akcja z dziećmi w pracy woła o pomoc.
Zacznijmy zabawę.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B z fluorkiem cyny chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas osłania zęby fluorkiem cyny jak tarczą. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B z fluorkiem cyny. Ochrona, która nigdy się nie kończy.
Chosen family means Yeah.
the family you picked.
As long as you do something with conviction, it will be powerful.
Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
To była reklama.
Można prosić o werble?
Ale czad.
Aktywacja!
To się okaże.
Genialne!
Musimy z nią jechać! Odkryj dźwięki miasta Gotham z Batwheels codziennie o 15 w CARTOONITO. Czas na reklamę.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluszki Pampers Premium Care wchłaniają wilgoć błyskawicznie, odprowadzają ją i zatrzymują pod wyjątkowo miękką warstwą. Dzięki swojej chłonności i unikalnej miękkiej warstwie zapewniają maluszkowi nawet w 100% suchą noc i komfort skóry. A ich nowa kieszonka Stop and Protect pomaga zapobiegać przeciekaniu z tyłu pieluszki. Komfort skóry zaakceptowany przez maluszki. Pampers Premium Care.
Zostaliście zaatakowani przez Lorda Rasa i jego gang w wilczych maskach. Co zrobiłby ninja? Bądź ninja!
Trzeba działać! Połączmy siły!
Atak z zaskoczenia!
Bądź ninja! Nowe zestawy Lego Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Brudaski w kąpieli.
Te psiaki są brudne i trzeba umyć je. Brudaski, a kiedy je umyjesz, będą czyściutkie.
Jeszcze więcej zabawy, gdy jest wanna z natryskiem. Brudaski w kąpieli. Możesz je brudzić błotkiem i myć bez końca.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Czy wszyscy są gotowi? Hej wszystkim! Spójrz na te akcesoria!
Barbie Dream Besties.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Zacznijmy zabawę.
Pop, pop.
Popiki, popiki, arktyczni przyjaciele. Strzelamy piłeczkami, zabawy z nami wiele.
Pop, pop.
Wesołe bez końca z popikami strzelanki. Popiki, arktyczni przyjaciele i popiki smoki.
Pop, pop.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Cała ta akcja z dziećmi w pracy woła o pomoc.
Zacznijmy zabawę.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna, ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice 3 w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
Chosen family means Yeah.
the family you picked.
As long as you do something with conviction, it will be powerful.
Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
To była reklama. Nowy serial Świat Barneya już za 6 dni w CARTOONITO.
Czas na dobrą zabawę z Jasiem Fasolą w CARTOONITO.
Jaś Fasola.